Dobrze wiesz, jak bardzo potrzebujesz dostępu do źródła czystej wody. Korzystasz z niej przecież codziennie. Dobrze działająca gospodarka wodno-ściekowa, budowa i modernizacja oczyszczalni ścieków to korzyść dla nas i dla środowiska. Przy wsparciu funduszy europejskich chronimy jeden z najcenniejszych zasobów – wodę. Działania te poprawiają jakość i komfort naszego życia. Działania dla klimatu.
W łazience przy umywalce syn myje ręce, tata myje zęby. Przy stole w kuchni mama nalewa córce wodę do szklanki. Schemat sieci wodno-ściekowej w mieście. Woda z wodociągów trafia do domów. Następnie systemem rur odprowadzana jest do oczyszczalni ścieków. Rodzina w przydomowym ogródku pośród kwiatów i zieleni. Pies spaceruje po trawniku. Córka pije wodę ze szklanki, tata czyta gazetę, mama trzyma dzbanek z wodą. W tle syn stoi przy rowerze. Uśmiechnięta rodzina stoi przed domem otoczonym zielenią. W tle zabudowania miejskie. Córka, mama, tata i syn, machając dłońmi, pozdrawiają oglądającego. Infografika. Program Infrastruktura i Środowisko 2014-2020. Gospodarka wodno-ściekowa w aglomeracjach. Ponad 200 wybudowanych lub zmodernizowanych oczyszczalni ścieków komunalnych. Ponad 5000 kilometrów wybudowanej lub zmodernizowanej kanalizacji sanitarnej. To 5 razy tyle, co długość Wisły. Ponad 1000 kilometrów sieci wodociągowej. To odległość ze Świnoujścia do Ustrzyk Dolnych. Hashtag krzyżyk działania dla klimatu. Adres strony internetowej www.gov.pl/klimat/POIIS. Logotypy. Niebieski prostokąt z trzema gwiazdami ułożonymi w trójkąt. Żółtą, białą, czerwoną. Fundusze Europejskie, Infrastruktura i Środowisko. Biało-czerwona flaga. Rzeczpospolita Polska. Biały orzeł w koronie. Ministerstwo Klimatu. Na prostokątnej niebieskiej fladze okrąg z 12 żółtych gwiazd. Unia Europejska, Fundusz Spójności.